Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, wszystkich też przede wszystkim zainteresowanych zakupem nieruchomości. Obecnie posiadamy nieruchomość w zabudowie bliźniaczej o powierzchni siedemdziesiąt dwa przecinek pięć metra. Nieruchomość jest już w stanie deweloperskim, praktycznie do oddania od ręki. Może powiem parę rzeczy dotyczących właśnie lokalu. Wszędzie mamy ogrzewanie podłogowe, instalacja elektryczna, instalacja rekuperacji. Centralka będzie do wyboru według swojego uznania, ale instalacja główna już wszędzie jest zrobiona. Przechodzimy do następnego pomieszczenia. Tu jest jedna, jedno pomieszczenie, taki pokoik. Tu mamy łazienkę z możliwością montażu wanny oraz kabiny. Tu mamy również pokój z oknem narożnym, z fajnym nawet widokiem. Opodal osiedle zamieszkałe już. Przejdziemy teraz do kotłowni. W kotłowni mamy piec Dietricha. Praktycznie tylko podłączyć i wszystko działa. Kotłownia jest cała w komplecie. Zrobiona, wykonana. Tu jest również miejsce na centralkę. Nasza firma oczywiście jest w stanie według życzenia nabywcy taką centralkę zamontować, zakupić. Nieopodal jest właśnie ten słynny pałacyk w Przytoku. Ogólnie okolica bardzo cicha, spokojna. Poprzedni nabywcy lokali i domów są bardzo zadowoleni z lokalizacji, ponieważ droga do Zielonej Góry zajmuje dosłownie niespełna dziesięć minut. Komunikacja jest bardzo prosta. Kursuje również autobus miejski Przytok Zielona Góra.
Także zachęcam do kontaktu. Pozdrawiam wszystkich zainteresowanych i również niezainteresowanych. I do zobaczenia na miejscu inwestycji. I życzę wszystkim miłego, przyjemnego weekendu. Do widzenia.